Witajcie moi kochani. Dzisiaj ze względu na warunki pogodowe, trwające wichury, nie opuszczamy domu. Jesteśmy na u siebie, nad stawem. W sobotę nie można było nigdzie dostać się, ani nic. A dzisiaj postanowiliśmy, jak troszeczkę zelżał ten wiatr, postanowiliśmy no, wyjść na chwilę na, na zewnątrz, tak? Na świeże powietrze. Oszacowaliśmy straty, połamane drzewa, poprzewracane, bo jest ich trochę. Wybraliśmy, co mamy posprzątać, bo tego też jest trochę. No i stwierdziłem, że potrzebuję posiedzieć chwilę nad wodą, <clears throat> bo trochę wiatr zelżał. Także zapraszam na ten materiał.
Jesteśmy u nas nad wodą. Troszkę mamy falę. No nie, już się uspokoiła trochę pogoda. Patryk łowi. No, zapraszamy. Zimno, nie?
Zimno, zimno. Nęcimy wstępnie kilka foremek. Dzisiaj na metodę. A, też jest przerąbane. O.
Mamy różne ciekawostki.
Cztery rodzaje peletu. dwa milimetry, trzy rodzaje, sześć milimetrów. Jeden rodzaj. Nęcimy. Zaraz sobie policzymy obroty korbką. Nie będę, ze względu na pogodę, nie będę tyczek rozkładał ani nic, bo to nie ma sensu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dwa, dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, dwa, osiem, dwa, dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden. trzydzieści jeden obrotów korbką. Kilka podajników. Kilka podajników sobie posadzę na dole.
I to jest wszystko. I zaczniemy łowić. Za y, kilka dni mamy zawody y, towarzyskie Method Feeder, organizowane przez chłopaków z Wrocławia, przez Marcina Partykę.
Marcina. Mhm.
Jedziemy, jedziemy się świetnie bawić. trzynastego. <clears throat> Chciałem pojechać sobie znowu gdzieś, ale w ten weekend się nie da.
Mamy lenia. <laughs>
Wiatr jest straszny. Nie da się, nie da się, nie da się łowić w ogóle.
Jesteśmy pod domem.
Dopiero dzisiaj ustało, chociaż e, miejsce jest blisko domu, to i tak wieje dzisiaj. W miarę, powiedzmy, łaskawie jest dzisiaj. O, jak na to, co było wczoraj i przedwczoraj.
Czy my tu możemy zaglądnąć, co pan ma dobrego?
Tak możecie zaglądnąć.
W całym przedpokoju śmierdziało.
Tak można zaglądnąć. Jak jest mokra foremka, to jest przerąbane. Do tej się nie da niestety zastosować wyciskanej. Dobra, ostatni ten.
Ostatnie nęcenie?
Tak, pięć koszyczków, pięć foremek poszło. Pięć takich foremek do dna. Czekam, aż opadnie. Jesteśmy na dnie. Dosyć fajnie pracuje.
A na jaką wędeczkę łowisz?
Dzisiaj używam wędki trzy trzydzieści.
A, tej sygnowanej.
Wędka stara jest, bardzo fajna. trzy trzydzieści. Ona jest do stu gram. Bardzo dobrze się rzuca w punkt. O takiej akcji, można powiedzieć, lekko szczytowej. Ale jest bardzo, bardzo, bardzo przyjemnie się na nią łowi. Ja jestem bardzo zadowolony. Dobra. Na dzisiejsze łowienie wybrałem jedną wędkę do metody, ponieważ zbliżają się małymi kroczkami zawody. Chciałem sobie potrzymać trochę wędkę po prostu w ręce, przyzwyczaić się do tego, że e, no, z powrotem do łowienia na metodę. Wybrałem sobie odległość trzydzieści jeden obrotów korbką. Będziemy mm, próbować tam złowić jakiegoś leszcza. Pelet, y, którego używam, to są cztery rodzaje, trzy rodzaje dwumilimetrowego, jeden rodzaj czteromilimetrowego. Sprószone są czosnkiem. No i do tego standardowe przynęty, tak, Rangersy, nie Rangersy. Takie różne drobne rzeczy.
Co dwie minutki ze stoperem przerzucam, on się obsypuje natychmiast po opadnięciu na dno i, i, no i czekamy. No na razie nad wodą jestem jakieś dwadzieścia pięć minut od zanęcenia. Nie ma żadnego, żadnego brania, ale z drugiej strony przy tych warunkach pogodowych, które mamy, to ciężko jest liczyć na cokolwiek, bo no straszna pogoda była, tak? Te wszystkie zniszczenia, jakie są w Polsce, u nas powrywane drzewa, mamy masę śmieci do pozbierania, jak tylko skończy się ta wichura cała kilkudniowa, jeszcze ma tak tydzień ponoć być. Trzeba się wziąć za sprzątanie, zbieranie folii, butelek, które nawiało, styropianów z budowy, z tych osiedli, co powstają, domków jednorodzinnych. No i tyle. No i czekamy cierpliwie na, czekamy, czekamy cierpliwie na branie. Jeśli chodzi o same, jeśli chodzi o właśnie stoper się za, odezwał, że jest koniec czasu. Jeśli chodzi o sam pelet, to możecie sobie zobaczyć. Nie wiem, czy to będzie widać. Tak wygląda cała przynęta, oprószona jest czosnkiem. Jeśli chodzi o przynęty, no to standardowe, tak? Tu nie ma żadnych udziwnień. Maros, Ringers, Feather Bites. Tutaj też jest Ringers, tylko tu jest mix. No i tyle. Nie ma żadnych udziwnień. Jeżeli spryskiwacz przygotowany jest, żeby sobie dowilżać pelet, podbierak naszykowany jest, łowimy jedną wędką, tak będziemy łowili na zawodach. Po czterdziestu minutach było pierwsze branie, <clears throat> ale niestety nie wcięło się. Taki delikatny strasznie. Powiedziałbym, że mogła być jakaś malutka wzdręga i, i męczyła tam, męczyła, męczyła. Ciężkie jest o tyle, że są takie podmuchy wiatru i po prostu foremka czterdziestogramową używam foremkę, dziesięć centymetrów przypon, ta foremka po prostu leci załadowana i nagle gdzieś dostaje tego podmuchu takiego i ona nagle w prawo lekko i wpada do wody, tak? I ona jest, i tak naprawdę dlatego tak często przerzucam, pilnuję tego czasu, bo jest po prostu taki w miarę możliwości plac tam zanęcony, żeby można było, no bo ciężko jest przy takim bocznym wietrze wypadającym zza trzcin, ciężko jest po prostu yy, trafić jakby w, w punkt, tak? Już, już byłoby prościej, prościej by się łowiło na otwartym terenie, gdzie ten wiatr byłby jednostajny, po prostu by dmuchał, czy w bok, czy, czy w twarz. No w twarz to wiadomo, że najlepiej, albo w plecy, nie? No ale, ale generalnie chodzi o to, żeby było jednostajnie, a to są takie podmuchy. Zarzucamy, leci i nagle zza trzcin wypada takie wietrzysko i po prostu i, i widać, jak ta foremka nagle tak i nagle spada i wpada do wody, tak? W ostatnim w tym cyklu <clears throat> już yy, dolatuje. No daleko nie łowimy, tam nie ma dużych różnic, to nie jest tak, że ona przeleci dwadzieścia dziesięć metrów, tak, że ją zniesie, ale już na przykład potrafi przesunąć metr, półtora metra się potrafi przesunąć, tak, na tym wietrze. A znowu rzucanie na siłę, żeby ten klip aż bardzo tak mocno wyhamowywał z tą wędką, to też nie jest dobre rozwiązanie, więc dlatego sobie właśnie zrobiłem tak, że, że mam ten czas ustawiony i, i przerzucam, przerzucam, przerzucam. No, już się odezwało. Damy jeszcze parę sekund, bo włączyłem dosyć szybko. Wracając do tej wędki, hmm, wygląda to tak, że ta wędka jest starsza niż nie jeden wędkarz, który łowi w tym, yy, w naszym kraju. Wędka ma ponad dwadzieścia lat. Kupiona jest naprawdę bardzo dawno. Wędka to jest yy, High Kevlar Feeder trzy trzydzieści do stu gram, którego używałem, yy, powiedzmy mając, nie wiem, osiemnaście lat, może jakoś tak, czyli ma teoretycznie powyżej dwudziestu lat już ta wędka. Bardzo fajna, a wędka jest przerobiona, jest wymieniony uchwyt kołowrotka na Fuji, są pomalowane przelotki, założony jest kołowrotek świetny Dragon Method Feeder, dosyć szybki, do metody jest bardzo dobry. Wielkość tego kołowrotka to jest pięć tysięcy, on jest po prostu idealnie stworzony, do, spasowany do tej wędki. Przerobiony jest dolnik również, ponieważ oryginalnie, jak wiecie, większość wędek ma korkowe dolniki. One są grubsze i są te wędki cięższe. Tutaj jest założona pianka. Sama końcówka jest zostawiona oryginalna, taka jaka była. Bardzo przyjemna i bardzo wygodna. Także tak to wygląda. Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o szczytówkę, są trzy rodzaje szczytówek, nie są opisane w uncjach, w tamtych czasach nikt nie pisał, po prostu jest mięciutka, jest średnio sztywna i jest węglowa sztywna, te są z włókna szklanego. Bardzo dobrze mi się łowi. Jeszcze dlaczego używam tych wędek do metody na przykład, a nie używam do federa? Ponieważ one bardzo dobrze w punkt rzucają, bo posiadają może nie taką akcję, jak ludzie lubią, ale mi ona pasuje. W miarę możliwości jest dosyć szczytowa akcja.
która, a wędka nie jest sztywna, która po prostu powoduje to, że ta wędka się bardzo fajnie, szybko ładuje i uderza w punkt. I bardzo łatwo jest trafiać na średnich i krótkich dystansach w to samo miejsce. Jeszcze chciałem podziękować chłopakowi z komentarza z YouTube'a za to, że mi doradził e, uchwyt Kaprolana. Świetny uchwyt, bardzo sztywny, bardzo lekki, nie jest duży, pasuje mi właśnie pod wędki do metody, pasuje mi pod nawet wędkę tą, którą mam dwa dziesięć. Jest rewelacja, dziękuję, e, dziękuję ślicznie za doradzenie. Przyszedł w niedużych pieniądzach. Tutaj nie ma żadnych luzów. Tu wszystko się trzyma naprawdę, tu wszystko, zobaczcie, tu wszystko jest sztywniutkie. Tu co byśmy nie zrobili, zobaczcie, tu jest normalnie, ja ruszam całą nogą, a uchwyt jest sztywny. Wszystkie regulacje, które powinien posiadać uchwyt prawidłowy, taki posiada, jest, nie ma jakichś tam luzów, jest bardzo lekki, bardzo praktyczny, można go bardzo szybko rozłożyć, więc uważam, że uważam, że to jest naprawdę bardzo dobry wybór. Także Michałowi Biernatowi dziękuję ślicznie za to, że odpisał tam. No a my czekamy. Zmienię z powrotem przynętę na tą, którą miałem pierwsze branie, bo już to jest czwarta przynęta, którą testuję. I zobaczymy. A jeżeli macie jakieś problemy z wędkami albo chcielibyście sobie zrobić unikalną wędkę, taką, żeby byłaby tylko i wyłącznie wasza, to zobaczcie, jeszcze raz pokażę szybciutko. I jest to reklama, tak, w tym momencie reklamuję mojego przyjaciela serdecznego z Warszawy, Radziana, który ma na Facebooku swoją stronę. Można sobie wejść, można sobie wysłać mu wędkę, zrobi z niej, zrobi z niej cudo, takie jak będziemy chcieli. Tu są po tylu latach wymienione są omotki przy przelotkach, jest wszystko polakierowane przy tych przelotkach, ponieważ po prostu ten lakier pękał, ta wędka ma, tak jak mówię, ponad dwadzieścia lat. Zobaczcie, jak zrobił chłopak wędkę. Karpiowe wędki również mam personalizowane.
Doczekaliśmy się.
Jest pierwsza ryba. Chyba jest.
Chyba. <laughs>
Bardzo mała. Zmieniłem miejsce. Dałem w takie, gdzie nie było tak wiatru. Jest coś. Gdzie nie było tyle wiatru i jakiś drobiazg się zapiął. Ale się zapiął. O, zobaczcie.
No nie taki drobiazg.
Krąpik.
O, jaki ładny.
Mały krąpik się zapiął. Ale jest. Zważywszy na to, że się nie niewiele działo.
Pierwsza rybka.
Nie wyrzucaj! Chciałam zrobić jeszcze zdjęcie.
Aż trudno.
No i super.
Mała ryba. Znowu nabijamy.
I cieszy.
Było kolejne branie. Uspokoiło się totalnie. Jest godzina koło po piętnastej przed szesnastą. Jest cisza, spokój. Łowię bez klipa. Yy, wyznacznikiem jest po prostu taki cypel, ale i tak jest tam mm, no dosyć nieprzyjemnie się rzuca ze względu na ten taki powietrze wiatrek, ale myślę, że teraz już będzie dobrze. Nie wiem, teraz ładne branie. Zaraz założymy przynętę. Przerzucimy jeszcze raz, ale wreszcie było jakieś takie normalne branie. Ja dzisiaj celowo się tak uparłem, żeby w tym jednym miejscu tak długo trzymać te zestawy, bo mogłem przerzucić na przykład co, nie wiem, co dwadzieścia minut dwa metry dalej, pięć metrów dalej. Na zasadzie, że po prostu przemieszczać się i prze-, przeszukiwać jakby tą wodę, czesać ją. Ale chciałem sprawdzić, z racji tego, że też nie mam tych zanęt jakby posegregowanych, chciałem sprawdzić po prostu, czy ta ryba jest w stanie napłynąć, bo bardziej mi zależało na tym, żeby złowić dziś większego tego leszcza, a on no jednak woli tą głębszą wodę. Na tej płytkiej wodzie on się bardzo średnio czuje i, i, i częściej więcej brań jest po prostu z tej, yy, no z tej głębszej wody. Jest. Słuchajcie, przyniosła Daga mm, trochę wina, żeby się zagrzać. Ciepłego nie, ale, ale wina. Także wasze stop, stoperek. Także wasze zdrówko. Dziękujemy ślicznie za kolejne subskrypcje. Taką pogodę, kiedy jest bardzo zimno. Mm. Takie dobre wino nie zaszkodzi. Daga się poszła ubrać do domu, bo przecież w, w, dre-, w dresach przyszła nad wodę.
Tak, bo zimno, było z nosa leciało. Tam jestem w dresach.
No ale w takich cienkich przyszła w dresach i, i ten, i mówi po, po czterdziestu minutach, że chyba jej zimno. Teraz udało się złowić taką wzdręgę piękną. Przepiękna, kolorowa. Zmieniłem koszyczek. Tam yy, problem był z wyciskaniem, jak foremka była wilgotna, więc wziąłem taką, która jest yy, a la prestonowska, że jest wyciskana i po prostu ją założyłem. Ale ryba jest przepiękna. Ładna wzdręga, piękne kolory. Bardzo fajna. Łowimy dalej. Szukamy swojego szczęścia. Oczywiście bez klipa, w starym, nęconym miejscu. Zobaczymy. Dzisiaj ewidentnie jest jakiś dzień małych ryb. Kolejna ryba, krąpik. Nie za duży. Przynęta osiem milimetrów.
Kręci się jak na karuzeli. Ok, wypuszczamy go i szukamy tych większych. Pieski moje ujadają, a ja mam kolejną rybę, tym razem większy leszczyk. Zmieniłem koszyk do tego, <clears throat> znaczy podajnik. Do tego podajnika się dużo lepiej wciska. Wciskam sobie tą foremką. Dużo lepiej po prostu jak jest tu mokre, to i tak się ładnie wyciska, a, a tamta się po prostu przykleja i tu zostaje towar. No ale okej. Wyciągamy leszczyka i odpinamy go. O, no taki klepaczek. Dobra. Ale fajnie, bo wreszcie się coś dzieje, regularne brania są. Jest kolejny leszczyk. Tym razem na inną przynętę. Wziął, zobacz, jak jest delikatnie zapięty. Za koniuszek wargi. No taki nie za duży, ale cieszy. Ok, i do wody, pyk, i cieszymy się dalej. Czas chyba zakończyć ten dzisiejszy <clears throat> maraton z drobiazgami. Najpierw się nic nie działo przez pierwszą część. Miałem obcierkę, jedno miałem takie branie, fala bardzo przeszkadzała. Później był taki spokój totalny, że w ogóle się nic nie działo. Zmieniłem miejsce, złowiłem dwie małe ryby. Wróciłem z powrotem na swoje miejsce, jak się uspokoiło. Jest godzina w tej chwili siedemnasta. I no co mogę powiedzieć? No biorą regularnie, tak? Biorą krąpie przede wszystkim, leszcze, złapałem wzdręgę. Tych ryb jest no dosyć sporo, to jest kilkanaście ryb w ciągu, nie wiem, tam czterdziestu minut złapałem, tak? Może nawet w krótszym czasie. Ale już jest godzina siedemnasta, zaczyna się robić już taka szarówa, deszcz cały czas pada. Jak przestało wiać, to zaczęło padać. No i tak yy, no w kółko. No ale co? Niedziela. Czas spędzony nad wodą nigdy nie jest czasem straconym. Dziękuję ślicznie. Do zobaczyska. Zapraszam do subskrypcji kanału. Like. Jak się chce i można, to zapraszam. A my będziemy się widzieli, mam nadzieję, w normalnych warunkach, że ta pogoda dopisze. Nie mówię, że będzie ciepło, bo jest luty, ale, ale po prostu, żeby nie było no, takich anomalii pogodowych, tak, z tym wiatrem i tak dalej, bo, bo dziesiątki tysięcy ludzi w Polsce mają dramat i, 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 i tak naprawdę <clears throat> nasze problemy, że ryby nie brały albo nie brały tak, jak nam się podoba, to jest nic w porównaniu z tym, co, co ludzie przeżywają w tym momencie, więc, więc warto pomyśleć o nich, a nie o sobie. Ja się cieszę, że mogłem spędzić te kilka chwil nad wodą. I, i co? No i dziękuję. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że jeżeli będę na metodę następnym razem siadał i ta pogoda powiedzmy będzie umiarkowana, to Wam wtedy pokażę dokładnie co i jak, jak się szykuje, Dlaczego mam zanęty, na przykład dwa rodzaje, dlaczego mam trzy rodzaje peletu zrobione osobno i dlaczego to składam dopiero później nad wodą w trakcie wędkowania. Ale to na spokojnie, no. Chodzi o to, że no, warunki muszą być na tyle dobre, żeby można było w komfortowy sposób opowiadać o tym, a nie, a nie chować się gdzieś od wiatru czy od deszczu, tak? Dziękuję ślicznie. Miłego e, weekendu, końcówki właściwie niedzieli i spokojnego tygodnia pracy życzę wszystkim. Cześć.